Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj przyjrzę się ostatniej już nowości na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego i jest to zestaw czterdzieści dwa sto pięćdziesiąt dwa, samolot gaśniczy. Zestaw kosztuje pięćset trzydzieści złotych bez grosza. W momencie nagrywania nie znalazłem na wolnym rynku zestawu w jakiejś niższej ceny, cenie, więc bardzo możliwe, że na razie będzie dostępny tylko i wyłącznie w Lego Shopach. Zestaw składa się z tysiąca stu trzydziestu czterech elementów. Pudełko jest dosyć ciężkie, ale to zapewne z tego względu, że mamy tutaj dosyć sporo dużych paneli. Jego wymiary to jest osiemnaście na pięćdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt centymetrów. To, czego się spodziewam, to przede wszystkim fajnych, ciekawych rozwiązań, jeśli chodzi o mechanizmy. Co do wyglądu, no to myślę, żeby już każdy z Was sobie wyrobił zdanie na ten temat, już jak go zbudujemy. Także może otworzę pudełko, zobaczymy, co znajdziemy w środku. I w środku znajdziemy jedenaście ponumerowanych woreczków z klockami oraz trzy ramy. Taki oto blankiet naklejek oraz oczywiście instrukcje. Mamy cztery etapy budowania. To nie jest zestaw na licencji, więc zapewne tutaj żadnych zdjęć dodatkowych nie będzie. Zobaczmy, ile mamy kroków. Kroków mamy trzysta sześćdziesiąt siedem. No i mamy tutaj te same zdjęcia, które mamy z tyłu pudełka. No i oczywiście na końcu wykaz wszystkich elementów. Także zabieram się za budowanie i jak tylko już będą ciekawe mechanizmy do pokazania, to oczywiście do Was wracam. I jestem pod koniec pierwszego etapu budowania i to jest ten moment, w którym mamy już zbudowany ten mechanizm, którego byłem najbardziej ciekaw, czyli ten, którym będziemy wprawiać w ruch śmigła. Tutaj mamy ten element, który pod kadłubem będziemy przesuwać, żeby wprawić w ruch właśnie te śmigła. Mamy tutaj zębatkę. Ona chodzi tutaj zamocowana na gumce. Dzięki tej gumce ten element wraca nam do punktu wyjścia. Jeden mały minus, że w zestawie dostajemy tylko jedną taką gumkę, że nie mamy jakiejś, jakiejkolwiek gumki dodatkowej, zapasowej. Na pewno by się przydała. Nie wiem jak trwałość, ale myślę, że z biegiem czasu może ta gumka, e, ulec uszkodzeniu.
W momencie, kiedy przesuwamy ten element, wprawiamy tutaj to zielone koło zębate, które leży tutaj swobodnie, jak widzicie. Nie jest ono tutaj na sztywno przymocowane. I w momencie, kiedy przyciskamy, przesuwamy ten element na dole, wprawiamy w ruch to koło, no i to koło dalej przenosi nam siłę tutaj przez pozostałe koła zębate. Finalnie tutaj mamy wyjście na prawe śmigło i na lewe śmigło. I w ten sposób to działa. W momencie, kiedy puszczam ten element dolny, to to zielone koło podskakuje do góry i już się nie kręci wtedy. Drugi mechanizm, który już budujemy tutaj w tym pierwszym etapie, to jest kwestia wysuwania i chowania podwozia. Tutaj mamy przez aksla wyjście na oba boki, gdzie będą podpięte koła zębate i kręcąc tutaj z boku możemy chować i wysuwać podwozie. Tutaj mamy siłownik, który jest podpięty tutaj do tej szarej belki i następnie tutaj poprzez te wszystkie elementy mamy podpięcie do podwozia. I w ten sposób to funkcjonuje, czyli ten podnośnik wypycha i zaciąga nam to podwozie. Tutaj do tej szarej belki drugiej, gdzie wszystko jest podpięte przez szarą elkę tutaj do przedniego mechanizmu podwozia, mamy również podpiętą tą czarną belkę. Może pokażę z tej strony. I w momencie jak ten siłownik nam wypycha i chowa przednie podwozie, to ta belka czarna również się porusza. Tutaj ta czarna belka jest podpięta do szarej belki i tutaj pod te płaskie dwójki różnie ułożone na sztywno przez te małe aksle, za pomocą tych małych aksli przechodzi nam tutaj do góry. Tutaj również mamy żółtego aksla i tutaj mamy wyjście do podwozia bocznego. I teraz jak widzicie, jak ta belka się porusza, to te czarne elementy, do których będą podpięte aksle, które będą nam wyprowadzały tę funkcję na boczne podwozie, również się obraca. Nie wiem, czy to dobrze widać, może teraz tak na wprost. O. No ten mechanizm działa dosyć powoli, ale teraz możecie zobaczyć dokładnie, jak to Funkcjonuje. Także jeśli chodzi o te pierwsze mechanizmy główne tutaj w środku w kadłubie, to by było na tyle. Idę, biorę się za dalsze budowanie i jak tylko już się coś pojawi ciekawego, to oczywiście do Was wrócę. Jestem w tej chwili na sto dwudziestym trzecim etapie budowania i pokażę Wam tylko, bo nic więcej tutaj jakoś się nie rozbudowało, jak działa ten właz, za pomocą którego będziemy mogli wyrzucać te klocki imitujące wodę. Tutaj będzie wajcha przymocowana i działa to na zasadzie amortyzatora, który to blokuje nam ten właz po otwarciu i blokuje również po zamknięciu. Dzięki temu on nie będzie nam się tutaj samoczynnie otwierał. I jestem w tej chwili na dwieście siedemdziesiątym dziewiątym etapie budowania i to jest ten moment, kiedy podpinamy do tych aksli, które nam tutaj wyprowadzały dwie funkcje, już mechanizmy. Jeśli chodzi o śmigła, to po prostu mamy tutaj, jak widzicie, zmianę kierunku i tutaj już na tym akslu już będą się kręciły właśnie śmigła. I mamy tutaj przedłużenie tego aksla, który wychodził nam z tej funkcji chowania i wysuwania podwozia. I on tutaj jest na sztywno, do niego jest podpięta L-ka. I ta L-ka w momencie, jak chowamy podwozie, zaciąga te ukośne elementy i podwozie równolegle z tym przednim będzie nam się chowało tutaj pod silnik. Więc jeśli chodzi o kwestię tych wszystkich bebechów, mechanizmów, to już mamy wszystko omówione, więc kończę ten samolot i widzimy się już, jak go w całości zbuduję. I jak widzicie, samolot gaśniczy jest już gotowy. Jeśli chodzi o sam proces budowania, no to jest on dosyć prosty, w miarę szybki. Najciekawszym momentem jest oczywiście moment konstruowania tutaj tego mechanizmu, za pomocą którego możemy wprawiać w ruch śmigła. A ze względu na to, że budujemy tutaj głównie z tych dużych paneli, to miałem takie wrażenie momentami, że buduję oczywiście serię Technic, ale w wersji Duplo. Z kolei jeśli chodzi o wygląd, no to na pewno on na żywo robi dużo lepsze wrażenie niż na zdjęciach. Oczywiście też to, że jest to dosyć duży zestaw. Najgorszym momentem, miejscem tutaj całego samolotu, całego zestawu jest przód. Zresztą widzicie, jak on tutaj jest wyko- wykonany. Mam wrażenie, że tutaj Projektant, który projektował tutaj ten zestaw, no nie miał do końca pomysłu, jak rozwiązać tutaj ten przód. Mam wrażenie, że on jest taki doklejony, nie pasuje mi kompletnie do tego zestawu i rzeczywiście ten przód psuje takie ogólne wrażenie. Również to, że nie mamy tutaj w środku nic, a mamy miejsce, żeby wrzucić jakieś zegary, naklejki, chociaż cokolwiek. No jeśli chodzi o fotele, to mógłby być problem, bo tutaj mamy cały ten mechanizm, który za pomocą którego wysuwamy i chowamy podwozie, ale nie zmienia to faktu, że ten przód jest tutaj najgorszą, najbrzydszą i najmniej dopracowaną częścią całego zestawu. Może przejdźmy teraz do wszystkich jego funkcji. Zacznijmy od śmigieł. Tutaj mamy ten element, za pomocą którego możemy wprawiać w ruch te śmigła. Działa to w ten sposób. Też zobaczcie, że jak go puszczę, to te śmigła jeszcze przez chwilę nadal się kręcą. Myślę, że dużo lepiej by było, gdyby ten mechanizm znalazł się tutaj na środku. Wtedy można by było rzeczywiście jedną ręką, trzymając jedną ręką samolot, wprawiać w ruch te śmigła. W ten sposób, kiedy ona jest tutaj bardziej z przodu, jest to bardzo trudne, ponieważ on leci nam od razu do tyłu. Kolejną funkcją jest wysuwanie i chowanie podwozia. Możemy tym sterować tą funkcją za pomocą tych dwóch kół zębatych, które są po obu stronach. Jedyny minus jest taki, że działa to bardzo długo. Pokażę Wam cały proces. Zobaczycie, że to trochę trwa. I też tutaj myślę, że można by było bardziej dopracować stabilność tego samolotu, ponieważ szczególnie jeśli chodzi o to boczne podwozie, widzicie, ono całe tutaj się giba, więc myślę, że to można by było trochę lepiej dopracować. Kolejną funkcją jest możliwość tutaj otwierania tego włazu i wyrzucania tych, tych elementów imitujących wodę. Z tej strony tutaj mamy taką wajchę i w momencie jak ją odchylimy, to wypadają nam te wszystkie klocki. Później jak chcemy uzupełnić zapasy, to otwieramy sobie tutaj na górze klapę i możemy je z powrotem sobie tutaj powrzucać. Tutaj tak to wygląda od środka. No i mamy jeszcze tutaj ruchome na skrzydłach, ruchome klapy.
Oraz jeśli chodzi o ogon, no to mamy tutaj statecznik poziomy i też możemy regulować tutaj jego nachylenie. A, bo nie wiem, czy o tym powiedziałem, tutaj z przodu, jeśli chodzi o kabinę, to mamy te nowe panele, które już mogliście zobaczyć w Fordzie G T. W Fordzie G T one były jako światła zadrukowane. No i cóż, jeśli chodzi o funkcję, to by było wszystko i myślę, że możemy przejść do podsumowania. A więc podsumowując, na pewno jest to bardzo ciekawa alternatywa, odskocznia od tych wszystkich zestawów, które najczęściej otrzymujemy od Lego, czyli oczywiście mam tu na myśli wszelkiego rodzaju pojazdy, samochody. Szczerze mówiąc, jeśli chodzi o mechanikę, spodziewałem się trochę bardziej zaawansowanej w tym zestawie. No i jeśli chodzi z kolei o wygląd, no to bardzo dużo psuje ten przód, ta kabina. Gdyby nie to, to mógłbym śmiało powiedzieć, że jest to bardzo udany zestaw, jeśli chodzi o wygląd. Na pewno tutaj rozmiar też robi pozytywne wrażenie, ponieważ w dosyć niedużym pudełku dostajemy dosyć spory zestaw. Jestem ciekaw, jaka jest Wasza opinia odnośnie tego zestawu. Także z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.